Chęć poczucia kontroli nad wszystkim i czuwania nad wszystkim to jest jeden z powodów, dlaczego nie manifestujesz tego, co dobre. Porównam Ci to do prowadzenia samochodu. Jak jedziemy samochodem, to mamy trzymać kierownicę, no bo przecież jedziemy w wyznaczonym kierunku i no musimy kontrolować drogę, którą jedziemy, ale nie ściskamy jej tak, że nam się wbijają po prostu paznokcie w, w ręce, tylko ją po prostu trzymamy, tak? W taki normalny sposób, z luzem, bo tak to by nas ręce strasznie bolały. Im dalej jedziemy, tym bardziej by nas ręce bolały. I z tym życiem i kontrolowaniem to właśnie ma być tak, że ty trzymasz tą kierownicę, ten ster twojego życia, ale nie spinasz się, nie, nie robisz tego na takim mm, tylko robisz to z właściwym luzem, z właściwą energią i z zaufaniem, że jedziesz w właściwym kierunku, z zaufaniem, że jesteś na właściwej drodze, z zaufaniem, że wszystko jest tak, jak ma być i wszechświat ci sprzyja. Ja wiem. I tak jak poskładasz to wszystko do kupy, to wydaje się, boju, o ilu rzeczach ja muszę, muszę myśleć, o ilu rzeczach ja muszę pamiętać, przecież strasznie trudne jest to manifestowanie. I tak i nie, to zależy, dlatego że jak rządzą tobą automatyzmy, jak rządzą tobą nawyki, schematy, do których się przyzwyczaiłeś, przyzwyczaiłeś, to to wydaje się trudne. Natomiast jak to przepracujesz, nauczysz się, zmienisz te automatyzmy, zmienisz nawyki działania, to nagle okaże się, że w ogóle o tym nie musisz myśleć. To się dzieje, jest pełne flow, jest super. Tego uczę w kursie manifestowania życia bardziej. Najlepsza inwestycja ever. Zobacz opis i zobacz w bio. Zwróć się bardzo szybko, jak faktycznie zastosujesz wszystko, o czym tam mówię. Buziaki!